Witam wszystkich bardzo serdecznie, jest ze mną Bartek.
Siemano.
I gramy po raz kolejny w A Way Out. O, trochę ścięło, ale jest dobrze. Przepraszam, czy ja mam coś robić? O, a bo ja strzelać mogę.
Tak.
Trafiłam? What the fuck? Co ty?
Dziękuję.
Jak ty to zrobiłeś?
To nie ja.
O!
Zepnął mnie w boki, kurwa.
No bo widzisz, jak tak do dołu. O Jezu, oni jadą, uważaj! Ej, bo ja nie umiem strzelać.
Wiesz co, ja, ja patrzę na swoją.
Uważaj po boku.
Ja...
O, dobra, jeden się zapalił. Ja nie mam naboi. Halo, halo, dajcie naboje. Mam, drugi się zapalił. Wow, on się odpalił. Jak to jest możliwe? To ich czterech było? Niemożliwe. Dobra, mam. Po kołach, po oponach, ale... Dobra. O matko boska. O nie! Co ja? Ja nie wiem, ja nie wiem, w kogo mam strzelać. Opony, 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 dobrze.
Linia.
W gliniarze, no o! Ej, dobrze. Prawie mnie wywaliłeś.
Ja nie wiem, w którą stronę jadę, jadę w lewo.
A ja nie wiem. Ale prawie mnie wywaliłeś.
Chyba to nie był, to, chyba to nie był dobry wybór.
What the fuck? Ja nawet nie wiem, gdzie ta policja jest. Ale, ale chyba tu masz jechać, nie? W ogóle.
Nie wiem właśnie którą, bo to są dwie trasy.
No to jedź tędy, tędy co masz jechać.
Ja to my...
Ja nie widzę tej policji w ogóle. A tu jest. Jep. O! O matko, matko, będziecie próbować zepchnąć. No, o rany. Ja nie wiem co... <laughs>
Cholera, nie udało się nam.
Złapali nas. Okej, będziemy próbować. Teraz będę lepsza. Dobra, e, ja muszę w koła trafiać. No, prawie się udało, było dobrze. Naprawdę dwie minuty graliśmy. Dobra, mam. O, ale oni są nie do zatrzymania. Ja tutaj we wszystko strzelam i nie daję rady. A to w tym samym punkcie.
Tak.
No kurde. O! Dobra.
Musisz się spychać właśnie, wiesz.
Zapalił się. Wiem, no próbuję po oponach. Oni w ogóle się palą, a potem się nie palą. Dobra, jest. R. Przeładuj od razu. O kurwa. Matko, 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 nie opan- nie zapanuję. Będą próbowali cię zepchnąć z...
Jest, dobra. Będzie po lewej, któryś skakał pewnie. Bo u góry pewnie. Ło. Ale nieźle to jest.
O!
Wow.
Musisz strzelać do tyłu, do... Nie trafiłem.
Nie trafiłam. Ale jedź. O nie, Jezu, ja tego nie widziałam. Jadą. What the fuck? Ale drewien. O nie, będą cię spychać, bo... Amunicja, amunicja. Dobra.
O cholera.
Oho. K, k, te.
Czapka, no nie. A teraz już nie dam rady, nic, bo to przecież kascenka.
O, o. A tu jest scenka pewnie jakaś. Dobra, uciekamy.
You okay? Stop! Yeah, yeah! Let's go, come on!
Teraz uciekam
Dobra, i teraz gdzie spierdzielamy?
Vincent, run! We can't
Ja nie wiem gdzie.
do siebie.
O, uciekamy, uciekamy. Bo nawet spluwy nie mam. Gdzie? A, łódka!
A, łódka.
Uciekaj, uciekaj, szybko. Szybko, szybko, szybko. Udało się. Chyba spierdzieliliśmy. Ui. No, brawo. Dla nas.
Where the hell does this river take us? I have no idea, but the further away, the
Romantyczna przeprawa przez rzekę.
Tak, dokładnie.
better. Yeah, I guess you're right.
Niesamowite.
All right, start rowing.
O ja.
Okej.
We need to get going.
Ej, przepraszam, co?
Aha, dobra.
Aha.
A, obydwoje wie...
A to ty musisz z jednej, no.
Hey, Vincent. Yeah? I think I saw something in the water. It's probably a shark,
No.
Tak będzie najlepiej.
Leo. What do you mean? There are no sharks in this water.
No i teraz będziemy musieli mije, e, mijać wszystko.
How do you know?
Czekaj.
It's sweet water.
Czekaj, w, e, w twoją stronę.
Clever guy.
O, dobra.
Nie, nie. Teraz w twoją.
I niech twoją. O, teraz dawaj. W two- teraz dwa razy ty, no.
I really saw something. Probably a fish.
Pomału.
Yeah, whatever. A fish. Probably salmon.
O.
You know what? It could have been a crocodile. Seriously? I don't like crocodiles.
No, teraz ty musisz odbić.
Czekaj, czekaj.
Well, watch out then.
O. Bo to będzie taki nurt pewnie jakiś.
Hey, Vincent.
Ale to mówimy spo na spokojnie.
Yeah?
Na razie,
Think there are any bears in these
Tak.
dopóki...
woods? There are probably bears in these waters,
Mam nadzieję. Czekaj, dobra.
Ale zgodzę, że w stronę wodospadu się kierujemy.
Leo. Huh. Like I'd believe that.
Tak, bo lecimy. No, dawaj. Odbijaj. No teraz będzie mi się zdaje, że będzie coraz gorzej. Coraz szybciej musisz
Looks like our
Nie, no
odbijać.
reasonable inquiry is over.
kurwa.
Some rough streams ahead.
Jak mam zmienić stronę? A. Dobra, dobra. O, o. O matko. Przecież wiosłuję, wiosłuję.
Dobra, czekaj, na razie jeszcze...
Teraz yy, zmieniaj, zmieniaj stronę, zmieniaj stronę. What the fuck? O, przywalimy.
Ojej.
Zmieniaj stronę.
Co tak...
No, musimy, bo to o to chodzi chyba w tym. Dobra.
Watch out for the rock.
O rany, o rany. O rany. Przywalimy, przywalimy, przywalimy.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze biegamy, jeszcze.
Hold on.
O matko, <laughs> przywalimy. Ej, my tu zginiemy. Na sto procent. Na sto, na sto procent. Czekaj, o, w tą.
Hey, watch out. Some rough streams up ahead.
Zginiemy. Musimy uważać, nie? Żeby nie przywalać aż tak mocno. Mm. Przepraszam, długa ta przeprawa jeszcze. Bo my się tu rozbijemy zaraz. O matko. To już koniec?
Wouldn't it be faster if I just jumped in and swam?
Udało się?
Yeah, sure.
Wow.
We'll try that.
Na razie na przeciwnych bądźmy, okej?
I'll just stay in the boat.
Tak, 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 no.
I think we're through the worst of it. The rest is just a smooth ride.
Jeszcze, jeszcze dam...
I think you spoke too soon, Leo. Look straight ahead.
O rany. Teraz będzie zeskok pewnie.
O nie, wodospad. Teraz
No,
Holy shit!
będzie trudne.
no o, na moją stronę musisz przejść.
Ja jesteśmy w powietrzu.
Dobra, na...
W powietrzu jesteśmy.
Dobra. O!
Whoa! You see that?
Co to jest? Prawie mi się łódź. Nie skręcimy, nie damy rady skręcić.
Nie, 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 nie.
O! <laughs> Nie damy rady tego zrobić.
To jest ostatnie życie.
Ja, no i dupa.
Waterfall! Waterfall!
<laughs> Było dobrze.
Teraz z jakiego punktu startujemy?
Ciekawe właśnie z jakiego punktu.
W połowie?
Pewnie z początku?
Dobra, jesteśmy tu, dobra.
Nie.
Waterfall!
Tutaj.
Ale fajnie, że to się w ogóle... O tak za... Aha, przy tym... O Jezu, przy tym spadku. O, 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 o.
We're not done yet.
Ale wiesz co to jest najgorsze, bo się nie da tak sterować tym.
No.
O. To ciągle spadasz. A, bo ty, bo my musimy dupą wykręcać cały czas. O, teraz to już dupniemy, jak nie wiem co. Bo musimy trzymać się na tym samym poziomie. Dobra, tu już... Nie, nie ma opcji, że my to przejdziemy.
Nie, nie.
O kurde. O, nie, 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 odbij. O, tak, tak, tak. No i dupa. What? Fartem! Ale tu nie da rady, tu... O, fart!
O kur...
No i ciul. Dobra.
Nie, udało nam się, udało nam się.
Znaczy udało nam się, to, to tyle dobrze. O nie.
Aha, no i zostawiłaś mnie, no super. Ratuj.
Um. Poma- pomagam ci. Dawaj, dawaj, dawaj. Ratuję cię. Jest dobrze.
O, super. No nie.
Nie.
Jak ty spadłeś? Dlaczego ty spadłeś?
Nie wiem.
Już, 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 prawie.
To nie.
Dawaj, dawaj, dawaj. O rany. Ja tylko trzymam. Trzymam. O, udało się, ale to piękna akcja. Ale fajnie też, że można od jakiegoś tam punktu zacząć, że to nie zaczyna się od samego zera, nie?
You okay? I'm okay. Let's get out of here.
All right.
Jakoś tam leci. Ładnie.
What of you, huh?
Yeah. So, what happens now?
Look, I know what you're thinking, but going after Harvey won't be easy.
I know, but I'm going after him, with or without you.
You want to end up dead?
I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. You never told me, Leo. What is your story with Harvey?
Before I got busted, me and Harvey made a huge score.
Bank job?
No. You ever heard of a Black Orlov?
Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off?
A lot of planning and a bit of luck.
So what happened?
Everything was going our way. We even had a buyer.
Mm, nieźle.
But that greedy fuck had other plans.
Jak dwa, na dwa tysiące osiemnasty to naprawdę ładne. Cała ta fabuła i tak dalej.
No.
It's all there. Count it.
Looks about right.
Tylko, że walizka jest pusta.
Of course it is. You can always trust me.
Mm.
I'm not trusting nobody, my friend. Here you go.
Albo, no, albo właśnie chciałem powiedzieć, że Harvey wyciągnie stówę i...
What do you think?
Huh. It's heavier than I thought.
It is.
Pleasure doing business with you guys.
You too.
Hmm.
Give me the case!
What the fuck are you doing?
Give me the fucking case, Leo! Hand it over, now! This is nothing personal. It's just business. Give me the briefcase.
Że go nie zabił.
Next thing I know, I'm surrounded by cops.
That's rough. I'm sorry.
Oh, trust me, he's the one who's gonna be sorry. I'm making things right for me and for my family.
Hmm. So do you know where Harvey is right now?
I know one of his guys, Ray. He'll know for sure.
So, what are we waiting for? Let's go after him.
You really want to take Harvey down, huh?
Like I said, with or without you, I'm going after him.
Okay.
All right. Where can we find this Ray guy?
Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first.
Of course.
Let's go.
Okej, czyli na tym się zakończył ten cały epizod ucieczki chyba.
Kogo to jest żona, Vincenta czy Leo, bo się zgubiłem.
Ja też nie pamiętam.
Don't go too far, Alex.
Ale które miał? Chyba Vincent miał dziecko. Chociaż Leo chyba też.
Mom? Mom!
Nie wiem.
What is it, honey? What's wrong?
Hmm. Pewnie mu coś mówili.
A mój no to ciekawe teraz, które.
No.
Alex? Alex!
A ten młody nie wiedział. A raczej.
I tu już jesteśmy w tym samolocie?
Leo, can I ask you something
Wow.
Nie, to jest y, przecież co jakiś
personal?
Yeah, sure.
czas opowiadają się działo.
A, no tak.
How do you and your wife manage to stay together in this line of work?
We've always been together. You know, she knows me better than I know
To chyba Leo.
Mm.
myself. I was twelve when we met at the orphanage.
Orphanage.
You could say that my parents didn't do their job.
I'm sorry to hear that.
Don't be. I barely remember them. Besides, I was fortunate enough to have Linda. She was crazy. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit. It's always been us against the world. Still is. No matter what. That's just how it is.
Sounds great.
O, ciekawie.
All right, keep an eye out for my family. It's a woman and a boy, about this size.
You don't know where they live?
They had to move while I was inside.
I see.
Let's just have a look around.
I'm sure we'll find them.
Yeah.
To się włamujemy.
Okej, teraz.
Life looks rough out here.
Włamujemy się do twojej rodziny, tak?
You got that right.
No, tylko ciekawe.
Never actually set foot in a place like this before.
Oh, yeah? Mister Fancy Pants with a college degree and a banking job?
I co, mamy gdzieś przejść?
Not like any of that helped.
A, czyli szukać wszędzie.
I'm here with you now.
You should be happy. I'm great to be around.
Keep telling yourself that. Anyway, let's find your family.
Okej.
Hey, I'm looking for someone.
That's not my problem.
A woman and a boy, this tall.
You look upset.
Have you seen them?
So, still not my problem. Now, why don't you leave me alone?
Okay.
I don't even know what he looks like.
Come on, you must have seen them. They live around here somewhere.
Maybe I have.
Okay.
Maybe I haven't.
Crystal clear.
Who knows?
Okej.
You know if I see.
Why are you being such an asshole?
Hey, you got any booze? Do you? Huh?
Thanks for nothing.
Szukamy.
O, Billy.
Mmm. Smells great.
Graj w baseball.
Hey, what's up?
Ty, ja też mogę.
Can I take a swing?
Mmm.
Hmm.
Yep, go ahead.
Smells great.
Thanks.
Ale mnie tam nie ma, halo. A nie, to ile odbijesz?
No, nie ma, nie ma.
O.
<laughs> O, patrzę. No, kurde. O.
O.
Dobra.
Okay, I'm good.
Szukam dalej.
Sure. Nice batting.
Ja też muszę sobie walnąć pałkę.
Siema. A co, byłeś tam wszędzie?
Nie, byłem przy przyczepie.
Excuse me, quick question.
Hey, man.
Hang on.
Can I have a go?
Sure thing. Here.
osiemdziesiąt siedem.
What's up? Kinda busy.
Yeah, I can see that. But I'm wondering if you've seen a thirty-something woman with a kid this tall?
Yep. But she's hot, right?
Of course she is.
No come on, ja nie mogę trafić.
She's my wife.
<laughs> Yeah. Okay, I, I hear you.
So when was the last time you saw her?
I see her every day.
Oh, yeah? Where's she at?
How come you don't know where your lovely wife is?
Don't be a smart ass, man. Just tell me where she is.
<laughs> Okay, just continue down that road.
All right.
Okay, bye-bye.
Gdzie mam iść tędy? Dołem. Ten garaż. O.
O, znalazłem coś.
O, znalazłam.
Dobra, yy, ja chyba
Przez ten garaż.
I see my kid over there.
widzę ten...
Come on, let's check it out.
To nie jest ta przyczepa?
Nie, garaż.
Nie, to jest...
Przez garaż, mówiłam ci, wejdź przez garaż.
Vincent, help me out.
Musisz przyjść.
I need help here.
Przez garaż. No, albo tędy przez, przez schody, no.
Przez garaż.
To są schody. To ja trzymam. I gicior.
Hey, Linda. Over here.
Leo! Hey!
Cops.
Mm. Niezłe wyczucie czasu. Wydaje mi się, że potem będziemy musieli skończyć ogółem.
Jakby chodził, poinformował.
Afternoon, ma'am. Everything all right around here?
What do you want?
Mind if we ask you a few questions?
Yeah, I do mind. I'm kind of busy here.
Ma'am, your husband is broken out of prison.
Stop calling me ma'am, okay? I have no clue where he is.
Listen, if he tries to make contact with you, you let us know.
Yeah, sure. Goodbye.
No to nieźle. Ich załatwiła.
We should be fine now. All right.
Więcej fabuły w tym odcinku niż samego tego.
We good?
Of course we are. You okay?
Yeah, yeah, I'm fine.
Good. Hey, Alex! Look who's here!
Alex! Hey, buddy.
O, bo go okłamał.
Don't worry, Leo. He's just a little bit upset.
Zobaczył w gazecie mordę ojca i już.
You found out?
<laughs>
A ty jakbyś się poczuła, jakbyś zobaczyła mordę ojca?
Yeah, he saw it in the papers.
Ja bym miała wywalone.
It's okay, baby.
<laughs>
Come here. So, is this the guy?
Yeah, this is, uh, Vincent.
Powiedziałabyś, że w końcu jest sławny, <laughs>
Nice to meet you, ma'am.
Tak.
Hey.
rozpoznawalny.
Linda, I need to tell you what's going on.
Dokładnie. Zła sława to też sława.
Yes, but first, you need to go talk to Alex.
Of course.
Dobra, i teraz co mam zrobić? Pogadać z Aleksem?
Kończysz? Kończysz?
Nie, jeszcze tutaj myślę, że... Albo w sumie tak, bo to było przy niej. Także moi drodzy, dziękujemy wam za oglądanie. Dzisiaj było więcej filmików niż samej fabuły, e, niż naszej samej gry. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i pa!
Pa, pa.